Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Dead Secret. Jest to horror niezależny na Oculus Rift. Można go jednak przejść poza tym mechanizmem, więc uznałem, że jest to całkiem ciekawa gratka, zwłaszcza że traktuje o historii detektywistycznej wokół morderstwa, które miało miejsce w Kansas. A ponieważ powinna zająć jakieś 3 odcinki, uznałem, że będzie to całkiem ciekawy horrorek. A teraz bez zbędnego gadania, zacznijmy nową grę.
Harris Bullard was found dead in his study 5 days ago. Nobody believes me, but I think he was murdered. This house in the middle of nowhere holds the secret. There's a story hiding here, and I'm going to cover it. If I'm right, there are four major suspects. Graham Wellington, Josie Herrera, Cynthia Peckman, Bobby Sawyer. I'm not leaving until I find out what happened.
No proszę. I z tego co widzę, poruszamy się tylko i wyłącznie myszką. Jest to nadzwyczaj podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o poruszanie się w Oculus Rifcie, więc... Harris Buffett, Bobby Sawyer. Okej. Była żona, to mamy już former colleague. Okej, to już widzę, że mamy sporo osób. Nie mogę gołymi rękoma tego otworzyć. Brakuje klamki. A tu o klucz. Niewielki klucz. Dźwięk, kurczę, jak w Silent Hillu dwójce. Investigate the crime scene. Okej, da się zrobić. No dobra. Taki niewielki horrorek powinien być całkiem ciekawy, zwłaszcza że na chwilę obecną czekam na premierę duchowego spadkobiercy Clock Tower, o którym pisałem wam na Facebooku. This is it, the crime scene. A mogę wyjść na dwór? Nope. I can't leave yet. Okej. Na górę zgaduję, że też wejść nie mogę, więc wchodzimy do crime scene. Small key unlock the door. No proszę. Tam się szafka otworzyła. This is where Bobby Sawyer found the body. Okej. Kruk. No ale jaja. Od razu wam mówię, że jest to bardziej niż horror, jest to takie doświadczenie na Oculusa, które pozwoli nam rozwikłać zagadkę detektywistyczną. Ha. Pozwoli nam rozwikłać zagadkę detektywistyczną, ergo będziemy mogli sobie tak jakby rozwiązać jakąś tajemnicę. Tajemnicę w tym wypadku właśnie tego zabójstwa w Kansas. Just a regular lamp.
O, mapa. I've never seen a map laid out like this. There's a spot mark of an X on it. Okej. Czy wobec tego możemy znaleźć ten X na globusie? To by wiele wyjaśniało. Zdaje się, że to będzie ta część. Prawda? Tak. Czyli ty. Mam cię. Okej. Czad. Otwiera się. It's a small box. Let's get a better look at it on the desk. Okej. Czym jesteś? Nie wiem, mogę klikać do strony śmieci. One of the buttons is missing. Tu mamy... There's a note with a foreign symbol on it underneath it reads north. Ah. Harris Bullard, I am Woodcutter. Your past has caught up with you. It is over. What's this? Who is Woodcutter? Threatening. Okej, dobra, czyli w takim razie ktoś, kto podaje się za drwala, a przynajmniej taki sobie obrał pseudonim, grozi Bullardowi. Okej. Save, okej. Sekwencja to zachód, wschód, północ. A mamy tutaj akurat karteczkę, która nam pokaże, że północ to jest ten, a nie inny znak. Ergo będziemy musieli tak czy owak znaleźć ten wschodni. W przeciwnym razie nie otworzymy pudełeczka. Okej. No dobra, w takim razie... No. Okej, na akapit otwierający naszej pracy, którą będzie nie tyle pracy, co artykułu, który będziemy pisać. Zachód, wschód, północ. No właśnie, nie mamy wschodu. Coś jest napisane, jednak kartka jest zbyt daleko i zbyt głęboko, by ją wyjąć. Ha. Okej. Dziękuję. Ale nie mamy okularów, żeby włożyć soczewki. Ani żadnego teleskopu, ani rzeczy, której moglibyśmy użyć tych soczewek. Dziwnie wyglądająca maska. No faktycznie. Mechanika kwantowa. Analiza funkcjonalna, ciekawe. Dyplomy, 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 jeszcze więcej dyplomów. Telewizor. Coś takiego nie działa. Co my tutaj mamy? Nie sądziłem, szczerze powiedziawszy, że to będzie point and click, ale co tam. Dla odmiany zrobimy sobie taki niewielki horrorek na kanale, zwłaszcza że prędzej czy później zaczniemy. Z tego co wiem, to Night Cry, czyli horror, za który niedługo postanowiłem się wziąć, również będzie point and clickiem. Za chwilę kolejny epizod wychodzi, The Walking Dead Mission, którego pierwszy już nagrałem, więc The Man Who Could See With His Skin. 926, okej. Rzecz w tym. Eyeless Joe found dead in hotel. Rzecz w tym, że na chwilę obecną Myślałem o tym, żeby zagrać coś, gdzie jest akcja. Myślałem sobie, kurczę, postrzelałbym do antagonistów, pobiegałbym, zrobiłbym rajwach. Jak się okazuje, zagrałem sobie, o proszę, jednej statuetki brakuje. Zagrałem sobie Feara dwójkę, jakoś mnie totalnie nie porwał. Dlatego uznałem, że takie mniejsze horrorki, krótkie, w tym wypadku ten powinien zająć około półtorej godziny, ergo ze 3 odcinki. Na pewno nie więcej. Ułożę go w 3. Powinno to być całkiem ciekawe. Tak dla odmiany. Okej. Nie mam chyba nic, co mógłbym tu zdziałać na tym terenie, prawda? To jest najprawdopodobniej. Powinienem udać się... Kto mi stuka w okno? Cholera. Kto mi stuka w okno? Bezczelne. Po prostu bezczelne. Mogę tu wejść? I need to investigate the study. A czegoż to ode mnie oczekujecie z racji tego, że... Co? O! Popierdzieliło mi się. A, nożyczami mogę... Okej. Mam książkę. It's an old book. It says Kwaidan on the cover, whatever that means. The author is Lafcadio, ktoś tam, okej. Czy wobec tego... Czy ja mogę zrobić coś z tą książką? Czy ta książka użyta na przykład na obrazie czy czymkolwiek pozwoli mi przetłumaczyć rzeczy, których jak dotąd nie rozumiałem, rzeczy, które jak dotąd sprawiały mi problem? Zastanawiam się, ponieważ na chwilę obecną nie wydaje mi się, żebyśmy mieli jakieś szczególnie bogate rozwiązanie tej sytuacji. Ba. Czego telewizor jest włączony? Przysiągłbym, że był wyłączony. Weird. Spadówa. Co zrobić z tą książką? Czyżbym musiał... Nie mam pojęcia. A ty? Nic tu nie ma. <gasps> O rany, mam was. A to jest... A, proszę bardzo. Pięciobóg. I can't push the book all the way back. Coś tam jest. No proszę, i mamy kolejny... Okej. Proszę bardzo. I teraz używając tego, chciałbym jeszcze pokazać wam, że tu możemy sobie zajrzeć do dokumentów, a zajrzawszy do dokumentów wiemy, że sekwencja to zachód, wschód, północ. Podoba mi się, relaksujące. Zachód, wschód, północ. What the fuck are you? I see the lenses fit into the mask's eye sockets. It's like a weird pair of goggles. Goggles właściwie. Goggles. Hello? O proszę. Cześć duchu śmierdziuchu. Co mi tam pulsuje na obrazie? Tego nie wiem, ale sprawdźmy to. No cześć obraz. Is there something more?
Ha. Okej. O, proszę, Josie. Mhm. Okej. Luna Dream Apparatus. Okej. Czyli padł ofiarą Woodcuttera, w sensie Woodcutter mu groził, więc musiał uciekać. Ktoś obserwuje dom. Często słyszę różne dziwne dźwięki. Wszystko jest zamknięte w sejfie na górze, dlatego powinienem to odzyskać, a właściwie Josie powinna to odzyskać. I spalić dom w cholerę. Okej. Kim jest Woodcutter? I otworzyć sejf na górze. Czy na górę dostanę się tędy? This door is locked. Well, fuck you, door. Okej, czy wobec tego mogę już teraz iść na górę? Tak mi się My hunch was right. Bullet's death is definitely... Oh, Harris Bullet body was found by Bobby Sawyer. To wiemy. That's it. Bobby ran out just for Bullet. Could he have done it? Bullet was scared. He worried about losing his secret research. Okej, blackmailanie, okej. No dobra. Bullet was being blackmailed by Woodcutter. Lafcadio Hearn. Ah. Sell this story, needs some real evidence. Okej. No to góra. Wio. Co znajdziemy na górze? Tego nie wiem. Na górze róża, na dole fiołki, a weź uciekaj. Muzyka narasta. Nie jest dobrze. Coś mnie za chwilę zabije, prawda? Left or right? A ja bym powiedział, że jestem prawym człowiekiem, to też pójdę w lewo. Nie no, pewnie, że w prawo. <laughs> Okej. Co my tu mamy? Dzień dobry. Pięknie. Czym jesteś? Equip goggles. Okej. Hi goggles. Tam coś jest. Holy shit! Jak dobrze ty się nie ruszasz. Czy mogę spojrzeć jeszcze raz? Chciałbym spojrzeć jeszcze raz. A, nieruchomo sobie wisisz na ścianie, okej. Dziwne. Okej. Sru. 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 Teraz ty tu. Ty tu. Bingo! It's an old photo of two men on a ship. James Lowry and Harris Bullard. Okej.
James Lowry i Bullard. Na zdjęciu, fajnie. Gdzie to znajdę? Miscellaneous? Chyba, tak. James Lowry and Harris Bullard. Essex. Okej. Cześć, sejfie. Czy ja znam kombinację? Czy wydaje mi się, że zdjęcie i cyfra na zdjęciu będzie kombinacją do sejfu? Nie sądzę. Data w sensie, raczej nie, prawda? Nie, nie wydaje mi się. To była kartka i mogę ją podnieść. Harris Bullard, Woodcutter, know your secret. James Lowry sends his regards. What? Ej, ale czemu James Lowry nagle? What the fuck? Nie sądzę. Cześć okno. Kartka. Harry Potter Daily Log. Okej, bo daliśmy Joseph Repository. O! Aha! A więc to soczewki w takim razie pokazują tak jakby to, czego nie widzi podświadomość. To, co podświadomie, może inaczej, nieświadomie wiemy pewne rzeczy, choć nasza podświadomość każe nam o nich zapomnieć, ewentualnie nie pozwala nam o nich pamiętać. Blokuje pewne wizje i pewne rzeczy, dlatego w tej chwili pracują nad tym, żeby te soczewki włożyć do większej maszyny, aby móc jak najwięcej ze świadomości wyciągnąć rzeczy, które są ze snów i z pamięci, o których może nie pamiętamy, ewentualnie były zbyt trudne do zapamiętania. A tutaj opisuje Bullard o tym, że martwi go to, że Woodcutter wie o Jamesie Lowrym. Okej.
It might say reporter on my desk, but I spend most of my time at the Standard making coffee for my editor. I'm tired of writing the gossip column. This story is my shot at the big leagues. When I prove that Bullard was murdered, all the big papers will come calling. I'll finally escape this backwater town. This is it, the chance I've been waiting for.
To fajnie, no to zbadamy tę sprawę. Someone knocked over the lamp. Fajnie, a ty jesteś czym? It's a plate with circular dial. Okej. That document. Jak twoja konferencja w Chicago, Harris? A, to jakieś pierdoły widzę. Your sincere. A żona pisała, okej. Okej. Wyrzuciła ze swojego mieszkania męża. Podłe. Fireplace is full. A czy ja mogę teraz spojrzeć na tego demona przez gogle?
No cześć. Co nowego? Zakładam, że się nudzisz potwornie. W przeciwnym razie by ci tam nie było, nie? Smutne to no. Smutne to, hehe. Heheszki. No dobra, czy w takim razie mogę pójść dalej? On tam nadal jest. Na razie, demonie, trzymaj się. Pozdrów krewnych. I resztę. A ja wejdę tutaj, bo czemu nie? Bo mogę. Nikt mi nie zabroni. Mam immuniuniu. <laughs> Cześć, kartko. Gdzie stoi demon, tam sobie kuca. Kuca sobie. Jak kucyk. Czadowo. Czy wobec tego mogę wejść tu? Cześć, kartko. What do we have here? Dear Diary. Dziś jest rocznica. O kurde. Chelsea w swoim pamiętniku opisuje to, że szukała ojca, ponieważ wyjeżdżając na wojnę zostawił matkę i córkę. Tak jakby chciał je zostawić, więc uznała, że warto będzie poszukać go tutaj, w Kansas. A tutaj Josie opisuje, że chciałaby spojrzeć na to, co napisał Bobby, bo widać, że Bobby pisze jakąś pracę albo... O proszę. Bobby pisze opowiadanie. Okej, Bobby opisuje coś dziwnego, mianowicie <laughs> opisuje, że mordercy, którzy wymalowywali ciała swoich ofiar, jeden z detektywów zrobił zdjęcia, ułożył je w takiej konstelacji, że wyszła z nich mapa, tak jakby. O, rany. Doesn't seem to be. Okej. Nic ciekawego. W porządku. Czy w takim razie możemy zajrzeć do tego cholerstwa? Przez to cholerstwo mam na myśli... Mam na myśli skrzynię. A ty? <gasps> Equip goggles. Czy to znaczy, coś tu zobaczę? Gówno zobaczę. Mech. Mech. Okej. No w takim razie otwieramy. Czy tutaj wejdzie ta płytka? Płytka tu wejdzie. Mam płytkę. A, cześć płytko. Sru. I co teraz? O! Ubaw, popachy, z chęcią. Pasowało. Teraz pasuje. Bo szczur. Czego się nie otwiera? A bo jeszcze okej, zewnętrzny pierścień, pardon. No i wyszła kaczka, czy jeden tam czort. It's a small wooden knob. What a knob! <laughs> Okej, w takim razie możemy się dostać do szuflady na dole. Drogi pamiętniku. A tutaj Chelsea opisuje, że jej mama niestety zmarła i byłyby jej urodziny, a we śnie śni się jej, że jej mama umiera. Okej. No dobra, no mamy dostęp do szuflady na dole, a to oznacza, że możemy prawdopodobnie otworzyć, nie wiem, znaleźć tam kombinację do sejfu czy coś.
Hi! Hi! Hi, awesome! Super! Baw się, kurwa, świetnie! Cudownie! Ekstra! Bajecznie. What? W sensie... Wszedłem do pokoju. On widział, że wchodzę do pokoju, czy też ona. Jestem w jedynej, kurwa, ogromnej szafie w całym tym pokoju. Czy to naprawdę... Czy ja mam naprawdę szansę? Nie mam. Ending D. Ending D. Just like a fucking dick. Okej, czy wobec tego mogę uciec? O, witaj. Ciebie wcześniej zauważyłem.
Bill told me to cover Bullard's death, but he's just looking for gossip about the young assistant. But I took it seriously, did the research, followed every lead, like a real journalist would. It paid off. I found something everybody else missed. A note, a half-thought, scribbled in the margins of the coroner's draft report. It read, "Hypothermia in summer?"
Okej. Fajnie. Czy wobec tego mogę się ukryć gdzieś tutaj? Nie mam pojęcia. Nie, no nie będę się ukrywał pod łóżkiem, to jest bez sensu. Sacre bleu, to jest bez... No cześć. Wiesz, co zrobię? Wejdę tu do pokoju, dlatego że totalnie nie mam pomysłu, gdzie uciec. A czy mogę wyjść przez to pieprz... Okno! Okno! Przecież były pozamykane. Okno. The window. Tak, to jest okno. Upadłem. Miałem złamaną rękę, to się źle... O, tak upadłem, że śnieg widzę. What? Co się dzieje? Co się dzieje? What? Cześć, kruku. Czy to już ten moment, kiedy mi się w głowie popieprzyło? Odfrunął. What is this place? I don't know. I don't know. Aha. W sensie, co mam iść gdzie indziej. Okej. Zdefiniuj gdzie indziej, bo na chwilę obecną jakoś nie czuję tej trasy. Where the fuck am I supposed to go? Czyżby tu? Jest jakiś kamień, okej, jest jakaś odmiana. Coś innego. Fajnie. A nie, to pniak. Wszystko jedno. Cześć, pniaku.
Czyżby tu? Nie, jaśnieje, czyli znowu mnie cofnie. No to chciałem do cholery iść, to zróbcie jedną ścieżkę zamiast jakiegoś teleportowania dziwnego. Przenoście mnie w jedno miejsce. Spoko, jakoś to przeżyję. Bonszczur. A idę przed siebie, to się będę pierdzielił, nie? Dzień dobry. Jest coś, co mnie zaskoczy, coś ciekawego. O ja pierdyle. Ciebie w horrorach widzę zdecydowanie za często, małpo. Co się tu dzieje? No małpa w fezie siedzi, no. I napieprza. To niech napieprza, tylko ja sobie stąd idę. Małpa w fezie to zła rzecz. <laughs> Kobieta w czerni. Dzień dobry, korytarzu, który mi przypominasz kholata. Drzwi się zamknęły, a to oznacza, że prawdopodobnie on tyle... O, witaj! Przynajmniej masz na sobie garnitur. To już u mnie plusik, dlatego że prawdziwy gentleman zawsze nosi garnitur, prawda? Prawda, krawata nie masz, czółko. To se stąd pójdę, jeżeli nie macie nic przeciw. <laughs> O mój Boże. Where am I? Du bist du, Wolfgang? Du bist du. I must have hit my head. Oj kurde, i to mocno. The man in the raincoat was that woodcutter. This axe is stuck deep in the ground. No dobra. Ktoś wbił siekierę w ziemię obok mojej głowy, a to oznacza... I'm not leaving. A nie mam takiego planu. A to oznacza, że mnie nie zabił. Nie chciał mnie zamordować, a więc prawdopodobnie chciał się mnie pozbyć. Tylko po co? O proszę, dobra, badania idą do przodu, lgną jak burza. Okej. Okej, czyli potrzebujemy czegoś. Potrzebujemy rzeczy. Calibrate the device. Da się zrobić. Jestem złotym człowiekiem, jestem aniołem, zrobię to bez problemu.
Marguerite Higgins is my hero. She won a Pulitzer for her reporting in Korea. I went to college because of her. She goes to war zones, marches with the troops. Nothing scares her, and she gets the story. Marguerite Higgins doesn't run from a juicy story just because her life is in danger. Neither will I.
Ambitnie. Ale to na tyle w tym odcinku, moi drodzy. G. Harris. Okej. Cynthia pisze dalej. Ale to na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że się wam podobało i w kolejnym kontynuujemy, ponieważ wydaje mi się, że przeszliśmy mniej więcej 1/3 gry. A ponieważ całość powinna zająć 1,5 godziny, jest to całkiem dobry moment, wydaje mi się, żeby skończyć, więc zobaczmy, co kryje ta kartka. A wy mi dajcie znać poniżej, proszę, Co sądzicie? Czy macie ochotę zobaczyć więcej? 3 krótkie odcinki prostego horroru. Myślę, że może się komuś spodobać. A, instruktaż do użycia maszyny, do skalibrowania tegoż cuda. Czemu nie? No, jest to na tyle. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy, i głębiego usłyszenia.
And I'm here for you, here to try.